Cześć, nazywam się Bartek Janiczek, zajmuję się fotografią we Wrocławiu, między innymi fotografią kultury, sportu, fotografią koncertową i portretową. Część z Was zapewne kojarzy mnie jako profil Dunwal Fotografii, natomiast część, która mnie nie kojarzy po tym profilu, mam nadzieję, że będzie mnie kojarzyła od dzisiaj. Chciałbym Wam opowiedzieć o fotografii, a skoro fotografii, to zastanówmy się, po co właściwie robimy zdjęcia i czy to robienie zdjęć ma w ogóle jakikolwiek sens. Na początku mam do Was wszystkich pytanie, czy zrobiliście w ostatnim tygodniu jakieś zdjęcie? Czy jeśli zrobiliście jakieś zdjęcie, opublikowaliście je na jakimś serwisie społecznościowym? A może pokazaliście je swoim znajomym? A może komuś z rodziny? Czy po prostu po zrobieniu tego zdjęcia trafiło ono do takiej cyfrowej szuflady gdzieś na waszym dysku? Jeśli robicie zdjęcia, zastanówmy się czasami, po co je robimy. Owszem, intuicyjnie wszyscy rozumiemy, że robimy te zdjęcia po to, żeby to była jakaś pamiątka, czy rodzinna, czy z jakichś wyjazdów ze znajomymi, czy mamy po prostu fajne buty i chcemy się nimi pochwalić, czy w restauracji przynieśli nam wyjątkowo fajny obiad, dlatego też chcemy wrzucić takie zdjęcie na Instagrama. Jasne, to wszyscy jakoś podskórnie rozumiemy i intuicyjnie wykorzystujemy. Natomiast ja chciałbym dzisiaj do Was zaapelować, żebyście wykonywali zdjęcia świadomie, żebyście wiedzieli, co pokazujecie w Waszym otoczeniu, komu to pokazujecie i tak naprawdę dlaczego to pokazujecie. Bo tak naprawdę to, co macie w kieszeni, czyli wasz smartfon, to, co macie w plecaku, czyli wasz aparat, to jest niesamowite narzędzie i dzięki niemu możecie tak naprawdę stworzyć całkowicie nowe medium, które będzie opowiadało o waszym świecie. Zastanówcie się, jaki byłby świat, gdyby nie było zdjęć, nie było obrazów, nie było grafik, nie byłoby plakatu, nie byłoby filmu, który przecież też opiera się na medium wizualnym. Wyobraźcie sobie, że tak naprawdę wychodzicie w tej chwili na ulicę i ulica nie jest oblepiona reklamami nowej bielizny, reklamami samochodów. Kiedy otwieracie magazyn, bo pewnie ktoś z Was właśnie w tej chwili ma magazyn albo gazetę, otwieracie i okazuje się, że jest pusta. Nie ma zdjęć, nie ma obrazków, nie ma żadnych ilustracji. Włączacie film, a tu tak naprawdę w tej chwili jest tylko opis sceny. Chciałbym Wam w tej chwili przywołać pierwszy przykład. Jest to francuska gazeta, która stworzyła jeden ze, jedno ze swoich wydań bez jakichkolwiek zdjęć w swoich artykułach. W miejscach, gdzie zdjęcia powinny się pokazać, zostawiono puste miejsca. Natomiast reszta była taka jak zawsze, czyli po prostu tekst opisujący dane sytuacje, nie wiem, wydarzenia, jakąś sytuację polityczną, konferencję i tak dalej. Spójrzcie na tą gazetę i zastanówcie się w tej chwili, czy byście ją kupili. A jeśli byście ją kupili, czy na pewno przekazały wam taką samą ilość informacji jak gazeta, która ma zdjęcia?
Mi się wydaje niestety, że nie. Ponieważ wyobraźcie sobie, że czytacie właśnie artykuł o prezydencie, który został nowo wybrany w jakimś kraju, ale kompletnie nie macie pojęcia, jak ten człowiek wygląda. Także możecie de facto minąć go na ulicy i nie będziecie mieli kompletnie świadomości, że to był właśnie on. Ciekawym rozwiązaniem tej gazety z drugiej strony było to, że na końcu tego wydania zamieszczono wszystkie zdjęcia z tego numeru bez tekstu. Także de facto nie wiadomo do końca, o czym te zdjęcia opowiadają. Z jednej strony pokazało to potęgę fotografii, która tak naprawdę uzupełnia wszelkie medium. Z drugiej strony natomiast pokazało, że fotografia nie żyje bez, bez tekstu, bez kontekstu, w którym została zrobiona. Także warto zachować pewną świadomość tego, jaka to jest potęga, jak ją wykorzystać, bądź jak jej nie wykorzystywać, jeśli mówimy o słabych zdjęciach. Kolejny przykład jest troszeczkę już stworzony przeze mnie, ale wyobraźcie sobie tą piękną, wręcz taką ikoniczną scenę z filmu Władca Pierścieni, gdzie Sam bierze Froda na plecy. Wyobraźcie sobie, że siedzicie w kinie, jecie popcorn i nagle wychodzi taka scena. No niestety dramaturgia, ale w tej chwili upada, bo po prostu nie widzicie tego, nie za bardzo was to interesuje. Podejrzewam, że moment wzruszenia, który był przecież widoczny w kinach, zamieniłby się na śmiech. Pomyślcie o tym, jak wasza codzienność wygląda w obrazach, które tworzycie. Mówię tu zarazem o zdjęciach, jak i filmach, ponieważ w tej chwili często to się przeplata, bo czy aparaty, czy smartfony mają możliwość już w tej chwili i nagrywania filmu, i robienia zdjęć. Robiąc zdjęcia, publikując je na waszym profilu społecznościowym, czy na waszej stronie internetowej, czy na dowolnym waszym miejscu, ponieważ to nie musi być koniecznie internet, to może być przecież jakieś drukowane wydanie gazetki lokalnej. Kategoryzujecie waszą, wasz świat, waszą rzeczywistość. Z jednej strony pokazujecie to, co jest dla was ważne, bo to właśnie mogą być nowe buty, które kupiliście, to może być genialny obiad, który właśnie jecie, bądź ugotowaliście. Ewentualnie to może być wasza dziewczyna bądź chłopak, których tak kochacie, że chcecie ich pokazywać swoim znajomym. Z drugiej strony pokazujecie też, na co zwracacie uwagę. Niekoniecznie to musi być dla was piękne i wzbudzać was zachwyt, ale jeśli widzicie na przykład wyrzucone śmieci w lesie i zrobicie zdjęcie tego niestety smutnego zjawiska, to znaczy, że na to zwracacie uwagę, więc kategoryzujecie to w swoim życiu na półeczce ważne i odpowiedzialne społecznie. Dlatego warto pamiętać o tym, co zdjęcie takie może zmienić, co tak naprawdę ono może dać innym ludziom. Tutaj też warto przywołać przykład badania, gdzie amerykańska profesor dała małym dzieciom aparaty jednorazowe, po czym pozwoliła im po prostu przez dwa tygodnie robić zdjęcia i w ten sposób poznała, na co, poznała ten cały sposób patrzenia dziecka na świat, czyli poznała, że oni po prostu patrzą na swoich przyjaciół, patrzą na swoją rodzinę, co jest dla nich ważne. Więc to jest doskonały przykład tego, jak kategoryzujemy rzeczywistość, jak ta rzeczywistość tak naprawdę za pomocą obrazu może być ułożona w katalogi. Ważne, przyjemne, na co zwracam uwagę, brzydkie.
Czy fotografia może pomagać? Z jednej strony chodzi oczywiście o jakieś uzewnętrznienie się, własną ekspresję, pokazanie, jaki jestem fajny, jaka jestem fajna, bo przecież robię takie super zdjęcia w takich super miejscach, takim super ludziom. Natomiast z drugiej strony warto pomyśleć o tym, że fotografia może być swojego rodzaju terapią. Myślę, że każdy z nas ma w życiu mniej ciężkie chwile, bardziej ciężkie chwile, z którymi albo sobie radzimy, albo nie. I w takim wypadku pomyślcie o fotografii jako o sposobie odseparowania się od tych problemów, które was otaczają. Pamiętajcie, że robiąc zdjęcie, tak naprawdę kreujecie swój własny świat. To jest tylko i wyłącznie wasz świat, wasza rzeczywistość, nikt inny nie ma do tego wstępu. Przecież to tak naprawdę wy decydujecie o tym, co będzie ukazane na zdjęciu, w jaki sposób to będzie ukazane i w jaki sposób na przykład będziecie to później jeszcze zmieniać w programie. Więc to jest tak naprawdę emanacja was samych i możecie dzięki temu zamknąć się przed problemami, które są na zewnątrz. Możecie w jakiś sposób przekazać to, co jest ciężko przekazać słowami, możecie to przekazać za pomocą obrazu. Jest to pewna forma terapii, jest to pewna forma uzewnętrznienia się, takiego pozbycia się z emocji i tak jak trochę jak kot, który wpadnie do wody, otrzepnięcia się z tych problemów i z tego, co niekoniecznie możemy albo niekoniecznie, niekoniecznie chcemy powiedzieć. Z drugiej strony pewnie też myślę, że wiele osób, zwłaszcza w naszych czasach, które są przecież tak bardzo nastawione na otwartość, na bardzo szybkie wychodzenie do drugiego człowieka, mimo wszystko wiele osób jest nieśmiałych. Używam często takiego doświadczenia, które kiedyś uważałem za mur nie do przeskoczenia. Otóż często osobom, które pytają mnie, słuchaj, jak zrobić taki fajny portret? Mówię, podejdź do pierwszej lepszej osoby na ulicy i zapytaj, przepraszam, czy mogę pani, panu zrobić zdjęcie? <laughs> Część osób niestety się nie zgodzi oczywiście. I to nie z tego powodu, że stwierdzą, że nie, przecież to będzie słabe zdjęcie, dlatego że po prostu nie wiedzą, co z tym zdjęciem będzie później się działo. Natomiast bardzo dużo osób, wbrew pozorom, się zgodzi. Mnie to kiedyś też zdziwiło, gdy zacząłem wykorzystywać taką metodę. Natomiast to jest doskonały sposób na przełamanie pewnej nieśmiałości. Po pierwsze, podchodzimy do drugiej osoby, musimy się odezwać jakoś kompletnie obcego. Z drugiej strony mamy taki de- taką delikatną tarczę, ponieważ przed tą osobą chowamy się za aparatem, więc jest jakiś taki delikatny parawan, już o wiele bardziej obniżony niż powiedzmy poziom nieznajomości. I w pewien sposób ta osoba, której kompletnie nie znamy, odsłania przed nami swój taki intymny świat, to jaką jest w tej chwili, bez jakiegoś grania, bez jakiegoś dodatkowego pozowania, bez jakiegoś makijażu, bez stylizacji, tylko pokazuje nam to, jaka jest naprawdę. Więc skoro ona potrafi się otworzyć na nas, to może warto, żebyśmy my otworzyli się na tą osobę.
Wracając jeszcze na chwilę do kategoryzowania, podejrzewam, że większość z Was w tej chwili jeszcze nie ma dzieci, nie ma wnuków, ale pomyślcie o tym, że medium, którego używacie w tej chwili, może się okazać taką cyfrową spuścizną dla przyszłych pokoleń. Z jednej strony na takim lokalnym, nazwijmy to gruncie, gdzie w pikselach zamykacie waszą rzeczywistość, waszą codzienność, was samych, już nawet choćby za pomocą zdjęć tak zwanych selfie. Po tym, jak zamkniecie waszą rzeczywistość, możecie ją przekazać kolejnym pokoleniom, pokazać waszym wnukom, które będą żyły za powiedzmy pięćdziesiąt lat, jakimi byliście w, powiedzmy w wieku zbliżonym do ich wieku. Możecie pokazać, jak się zachowywaliście, na co zwracaliście uwagę, jacy, jacy chcieliście być, bo przecież to też można wyczytać często ze zdjęć. Z drugiej strony, patrząc na troszeczkę szerszy kontekst, możecie pokazać przyszłym, e, przyszłym pokoleniom nie tylko jak wy sami wyglądaliście, ale możecie opowiedzieć historię waszej e, subkultury, waszego miasta, waszego kraju, e, waszej grupy, e, grupy znajomych, gdzie powiedzmy interesujecie się podobną rzeczą, na przykład, na przykład tutaj to będzie fotografia. Pomyślcie, jaki to jest niesamowity materiał badawczy, bądź też zwykły materiał wspomnieniowy, więc tutaj za pomocą fotografii możecie połączyć zarówno emocje, jak i tak naprawdę kwestie naukowe. Tym się można zdecydowanie jarać. Każdy z nas ma jakieś pasje, każdy z nas ma jakieś hobby. Jedni poświęcają temu mniej czasu, inni poświęcają temu troszeczkę więcej czasu. W moim przypadku myślę, że słowo pasja, jeśli chodzi o fotografię, jest zdecydowanie słowem za małym, ponieważ ja się delikatnie mówiąc tym po prostu jaram. Ja jestem w stanie poświęcić temu niesamowicie dużo czasu, jestem w stanie bardzo dużo poświęcić dla fotografii, przy czym pamiętam ciągle, podobno przynajmniej, gdzie są te zdrowe granice. E, chociaż zdarza mi się często nie dosypiać przez całe tygodnie dla fotografii. Zastanówmy się, co tak naprawdę daje nam ta pasja. Z jednej strony możemy pokazać swoje zainteresowania, z drugiej możemy w jakiś sposób zaspokoić potrzebę czasu, który chcemy w jakiś sposób spożytkować. Natomiast z drugiej strony pamiętajcie jeszcze o jednej bardzo ważnej rzeczy. Jarając się czymś, rozwijacie się w tym kierunku, więc możecie być naprawdę bardzo, bardzo dobrzy. W momencie, kiedy w jakiejś kategorii, to niekoniecznie musi być fotografia, w moim przypadku jest to fotografia, tylko głównie o niej mówię, jeśli się w tym naprawdę bardzo dobrze rozwiniecie, ktoś w pewnej chwili to zauważy i to zacznie procentować. Kto wie, może uda wam się żyć z waszej pasji. To jest naprawdę genialna sytuacja i kochacie to, co robicie i robicie to, co kochacie. Jeszcze macie z tego pieniądze i jeszcze bardzo fajnie można to przekazywać innym. To naprawdę jest, jest coś niesamowitego. E, zwłaszcza, że pamiętajcie jeszcze o jednym. Jeśli na przykład uznacie, że nie chcecie żyć z waszej pasji, bo to ma być tylko pasja, to nie ma się w pewnego smutnego listopadowego dnia stać szarą rzeczywistością, e, możecie mieć genialne wspomnienia. E, pomyślcie o tym, Czy gdybym ja kiedyś, siedząc z moim świętej pamięci ojcem, któremu jeszcze raz dziękuję za to, że zaraził mnie całkiem przypadkiem tą pasją, czy gdybym nie siedział, nie oglądał jego amatorskich zdjęć z wyjazdów rodzinnych, czy w tej chwili bym tutaj stał, czy w tej chwili bym mógł wykonywać zdjęcia zespołów, które po prostu uwielbiam. Gdyby ktoś mnie zapytał, gdy szedłem na studia, ty, czy ty wiesz, że będziesz za kilka lat robił zdjęcia na Slayerze, Kornie i na Queenie, to bym po prostu popukał się w czoło i powiedział, no człowieku, ale wyczeźwiej po, po studniówce, bo to było po prostu niemożliwe. Natomiast dzięki pasji, dzięki rozwijaniu się, dzięki takiemu przeskakiwaniu ze szczebla na szczebel, to, to wszystko się udaje. To są marzenia, które są do spełnienia. Moim zdaniem praktycznie nie ma marzeń, których nie da się spełnić. Są po prostu tylko ludzie, którym się nie chce spełniać tych marzeń. Dlatego albo się po prostu tego boją, a bać się nie warto. Jeśli, jeśli tak jak mówię, nie będziecie chcieli traktować tej pasji, czy to będzie fotografia, czy to naprawdę coś innego, jako sposobu na życie, dzięki któremu możecie żyć, może to być po prostu taki kontener niesamowitych doświadczeń, niesamowitych wspomnień. Gdy ja usiądę za dwadzieścia lat ze znajomymi przy herbacie oczywiście, będę niesamowicie po prostu wspominał fakt, że na pierwszym koncercie, na którym robiłem zdjęcia, dostałem skrzypcami w czoło, a robiąc zdjęcia w trakcie rekonstrukcji historycznej, przytulałem się do drzewa, żeby nie dostać toporem. Myślę, że to jest, to, to jest coś, co się wspomina naprawdę z uśmiechem na ustach, ale tak jak mówię, tym naprawdę trzeba się jarać. Powoli zbliżając się do końca, chciałbym zaapelować do Was, jako że ta nudna prezentacja o zdjęciach nie miała za dużo zdjęć, jak sami widzieliście. Dlatego chciałbym zaapelować do Was, żebyście to wy robili zdjęcia. Róbcie zdjęcia, pokazujcie wasz świat, róbcie to świadomie, kategoryzujcie waszą codzienność, jarajcie się tym, co robicie, bo jeśli wy się tym zajaracie, to możliwe, że pokażecie komuś nową drogę, możliwe, że ktoś inny się tym zajara, możliwe, że w taki symboliczny sposób też kogoś uratujecie, bo po prostu pokażecie mu, że to życie nie musi być nudne, nie musi być bezsensowne, nie musi być jak flaki z olejem od ósmej do szesnastej w pracy, ale może mieć coś więcej, może mieć jakąś tą iskrę, dzięki której się naprawdę rozwiniecie. Dlatego apeluję do Was jeszcze raz, róbcie zdjęcia i w związku z tym mam do Was prośbę. Jeśli dzisiaj jesteście na konferencji, zróbcie na niej zdjęcie i opublikujcie je z takim hashtagiem. Bardzo chętnie zobaczę, czy to Instagram, czy Facebook, czy Twitter, jak przyjdę do domu, czy ktoś z Was faktycznie postanowił zrobić zdjęcie, postanowił się tym zajarać. Dziękuję bardzo.